Dzień dobry. Dzisiaj moja stylizacja jest troszkę w japońskim stylu, ponieważ będziemy robili coś na zasadzie origami, ale nie origami, ponieważ będziemy używali kleju. Potrzebujemy dzisiaj karteczek kwadratowych, pewnie macie takie w swoich domach albo biurach. Ja użyję troszkę większej, żebyście mogli zobaczyć więcej szczegółów. I do kwadratową kartkę zginamy w trójkąt. Mamy gotowy trójkąt. I teraz te boczne rogi stykamy z wierzchołkiem. Powstaje nam kolejny kwadrat. Teraz używamy naszego paluszka, żeby zrobić dalszą część naszej figury. Wkładamy tutaj i naciskamy, żeby powstało coś takiego. I z drugiej strony tak samo. Powstała nam taka dziwna figura. Teraz wyrównujemy brzeg. Ten trójkąt musi być tutaj płaski do środka, żeby było tu równiutko z brzegiem. I do środka. I druga strona tak samo. Równo z brzegiem. Oj, zagięło się. Równo z brzegiem i do środka. I w taki sposób powstał nam jeden płatek naszego kwiatka. Musimy teraz użyć kleju albo taśmy dwustronnej, co tam macie w swoich domach czy biurach. Sklejamy. I powstał jeden płatek. Aby powstał taki kwiatek, potrzebujemy 5 albo 6 płatków, w zależności od tego, jak szeroki jest ten płatek. Możemy skończyć na takim jednym, nabić go na patyczek od szaszłyka, albo możemy zrobić całą kulę. Po prostu doklejamy takie kwiatki, doklejamy jeden obok drugiego i powstaje taka wielka kula. Czekam na Wasze efekty Waszej pracy. Do zobaczenia.